Ale chcę, żebyśmy się jeszcze chwilę skoncentrowali. Tak? Ja wierzę, że Duch Boży jeszcze nie skończył. Kto jeszcze ma siłę, żeby słuchać? Cudownie. Otwórzcie drugi list Piotra. Ja zacznę z tego miejsca, gdzie skończyłem przed chwilą. Ale wierzę, że Bóg chce do nas mówić. Drugi list Piotra, pierwszy rozdział, trzeci werset. Ja wierzę, że muszę to mówić, dlatego że Bóg chce coś wykonać w czasie tej mojej wizyty. Drugi list Piotra, pierwszy rozdział, trzeci werset. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. Przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga pożądliwość.
Amen.
Idziemy za chwilę, idziemy dalej, ale punkt wyjścia jest taki. Boska moc obdarowała nas wszystkim. Amen?
Amen.
Nikt z nas nie jest wybrakowany. W Bogu jest wszystko.
Amen. Amen.
I słowo obdarowała w czasie przeszłym oznacza, że już jest nam to dane. Kogo obdarowała? Nas. Nas. Czyli chcę ci powiedzieć, że nikt nie jest wykluczony. Czy my rozumiemy, że przez śmierć i zmartwychwstanie Jezusa rzeczy się są dane, zrobione, wykonane. I moc Boża obdarowała nas wszystkim. Tak?
Tak. Amen.
Do czego? Do tego, co jest potrzebne do życia i pobożności. Czyli moc Boża jest wyzwolona, obdarowała nas wszystkim, co pozwoli nam skutecznie chodzić tu na ziemi i funkcjonować, i wykonać zadanie. Tak? W jaki sposób się to dzieje? Przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę. Czyli to, co ty i ja potrzebujemy robić, to za wszelką cenę poznać Go. To za wszelką cenę wzrastać w objawieniu. Amen? Posłuchajcie, objawienie to nie jest poszerzanie głowy jakąś teologiczną wiedzą. Objawienie jest kluczowe. Masz objawienie, będziesz żył. Nie masz objawienia, będziesz pobity. Masz objawienie, będziesz zwycięski. Nie masz objawienie, będziesz prasowany.
Amen.
Chcę, żebyśmy to zrozumieli. Ludzie często mają kompletnie błędne rozumienie i mówią na przykład tak, ja chcę ducha, nie chcę słowa. Bo ludzie myślą, że słowo to jest litera. I jedyne, co rozumieją w Biblii, że litera zabija. Ale jakby poszerzyli trochę horyzont objawienia, to by zrozumieli, wszystko, co powstało, powstało przez słowo objawione. Jeżeli nic nie powstało, to znaczy, że nie było słowa.
Amen.
Chcę, żebyśmy to zrozumieli, żebyśmy przyszli do właściwej teologii. Objawienie Jezusa jest kluczowe, żebyś się rozwijał i żebyś wydał owoc. Brak objawienia powstrzyma cię w miejscu stagnacji i niemocy, i kręcenia się w kółko i zerowego owocu.
Amen.
Objawienie Jezusa nigdy nie będzie uderzone. Objawienie Jezusa prasuje wszystko inne. Czy wy mnie rozumiecie?
Tak.
Jeżeli masz objawienie Jezusa na jakikolwiek temat, to to objawienie automatycznie cię pozycjonuje ponad wszystkim, co jest jego sprzeciwia mu się. Więc każdy z nas potrzebuje otwierać swoje życie na objawienie Jezusa, Jego mocy, Jego aspektów, Jego funkcjonowania.
Amen.
Bo to kiedy masz objawienie, jesteś ponad wszelką władzą, zwierzchnością, panowaniem i problemami. Kiedy nie masz objawienia, to rzeczy cię prasują. Najbardziej praktyczny przykład. Masz objawienie, przesuwasz rzeczy. Nie masz objawienie, rzeczy cię prasują. Biblia mówi, będziesz głową, a nie będziesz ogonem. Kiedy masz objawienie, będziesz głową. Kiedy nie masz objawienia, siłą rzeczy będziesz pozycjonowany jako ogon.
Amen.
Kiedy masz objawienie, będziesz rządził. Kiedy nie masz objawienia, będziesz popychany.
Amen.
I to jest coś, co jest ekstremalnie kluczowe. Rozumiesz? Kościół se może śpiewać. I mówię w ogóle ogólnie, nie mówię o kimkolwiek. Kościół se może śpiewać, może se tańczyć, może se machać flagami, ale na koniec dnia pytanie brzmi, czy masz objawienie? Bo jeżeli masz objawienie, diabeł będzie pokonany i będzie trzymał się z dala. Jeżeli nie masz objawienia, nic ci to nie pomoże.
Amen.
Rozumiesz?
Tak.
Nic ci to nie pomoże. Będziesz jak synowie Scewy. Używał zaklęć, używał formuł, a na koniec dnia guzik. Zobacz, boska moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności przez poznanie Jego. Jak wchodzimy w to obdarowanie, żeby ściągnąć to obdarowanie? Przez poznanie tego, który nas powołał. Czyli musimy poznawać Jezusa przez objawienie. Teraz 4. Przez które Darowane nam zostały drogie i największe obietnice. Czyli Jezus nie tylko darował nam wszystko, ale dał nam dostęp do obietnic. Halo?
Amen.
Czyli dał ci klucze, że możesz sobie otworzyć wszystkie szuflady. Dał nam klucze, że możemy otworzyć wszystkie szuflady, przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami boskiej natury, uniknąwszy skażenia. Czyli, że życie Boże płynie przez nas. I teraz. I właśnie dlatego dołóżcie wszelkich starań. Czyli Bóg nam dał wszystko, dał nam dostęp do zasobów, ale teraz mówi do nas, Kościele, dołóż starań, aby w tym chodzić.
Amen.
Czyli nie możesz być jak dziecko we mgle i nie możesz być beztroski. Na zasadzie jak będzie, to będzie. Nie, dołóż starań, żeby w tym chodzić. Dołóż starań, żeby być w rzeczach Bożych.
Amen.
Czy my rozumiemy?
Tak.
Jest to, co Bóg nam daje i jest to, co my musimy podejść. Są rzeczy wyłożone na stole, ale w dalszym ciągu musisz do nich dojść.
Mhm. Amen.
Czy my rozumiemy? Bóg wyzwolił rzeczy i mówi, bierzcie i jedzcie.
Tak.
Bierzcie, to jest na stole. Ale Kościół musi chcieć podejść do stołu. Kościół musi chcieć to wziąć.
Mhm. Amen.
Amen?
Amen.
I właśnie dołóż starań, żeby to wziąć. I zobacz, i uzupełnijcie waszą wiarę cnotą, cnotę poznaniem, poznanie powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwanie pobożnością, pobożność braterstwem, braterstwo miłością. I teraz zobacz, 8. Jeśli bowiem posiadacie te cechy i one się pomnażają, czyli rzeczy Boże w nas mają to do siebie, że jeżeli będą używane, będą się pomnażać.
Amen.
Amen.
Amen?
Amen.
Czyli możecie wystartować z małego pułapu, ale jeżeli będziecie robić to, co właściwe, to to się będzie pomnażać.
Amen.
Tak?
Tak.
I jeżeli te cechy posiadacie i one się pomnażają, to nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynni i bezużyteczni w poznaniu Pana naszego. Inne tłumaczenie mówi bezpłodni. Bezczynni i bezpłodni. Inne tłumaczenie mówi dokładnie tak. Bezpłodni i wyjałowieni.
Gorzej być nie może.
Proszę?
Mówię, że gorzej być nie może.
Nie, ale czy wy mnie rozumiecie?
Wyjałowieni. No.
Chcę, żebyśmy to zrozumieli, że pasywność, to na czym skończyłem, to jest coś, co zabija ludzi i zabija życie Boże w tobie. To nie jest opcja, że będę se pasywny. Wszystko, co masz, potrzebujesz uwolnić. Wszystko, co ci Bóg dał, potrzebujesz wcielić w życie.
Amen.
Wszystkie rzeczy, które Bóg ci dał jako ziarno, potrzebujesz wyzwolić. Rozumiesz, bo tu jest powiedziane tak. Boska moc obdarowała nas wszystkim. Mamy dostęp do wszystkich obietnic i dołóż starań, aby w tym chodzić. Bo kto bowiem tego, kto ma, to nie dopuści, abyś stał się bezczynny i bezużyteczny. Bo bezczynny i bezużyteczny to cię przyprowadzi do miejsca jak ten Eneasz, sparaliżowany w kościele. Albo jak ci poczciwi ludzie, którzy nic nie rozumieją. Ja wierzę, że Bóg chce wyzwolić zupełnie nową jakość. Ja wielu z was nie znam, ale ja mówię, wierzę, że mówię do potencjału. Bóg uwalnia nowe pokłady ziarna w was, nowe pokłady życia, miłości i że będzie wiele życia Bożego płynęło poprzez was.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Że życie Boże będzie się rozlewać.
Amen.
Amen.
Że ludzie będą przychodzić do kościoła nie jako pobici i czekać, czy ktoś znowu mnie nie pobije, ale jako ludzie, którzy przychodzą do domu, gdzie jest bezpiecznie, gdzie jest dom Boży i przychodzę tu po to, aby dawać miłość, aby dawać życie, aby dawać błogosławieństwo.
Amen. Amen.
Czy mnie rozumiecie?
Amen.
Bóg łamie nad tym domem myślenie, że będzie powtarzanie klęsk.
Amen.
Klęski w twoim życiu się skończyły.
Amen.
Cykl klęsk w twoim życiu się skończył. Jest czas siania nowego ziarna. Jest czas orania nowego zagonu.
Amen.
Ja mówię teraz do osób, do każdej osoby. Jest czas w twoim życiu orania nowego zagonu.
Amen.
Orzcie nowy zagon, a nie siejcie między ciernie. Jest czas zaorać nowy zagon. Jest czas zaorać nowe pole.
Amen.
Amen? I siać właściwe ziarno.
Amen. Amen.
I będziesz mieć właściwy plon z tego, co będziesz robił.
Amen.
Cykl klęski, mówię to do osób, cykl klęski nad twoim życiem jest skończony.
Amen.
Bóg łamie te cykle klęski. I przychodzi czas siania nowego zagonu,
Amen.
a nie siania między ciernie.
Amen.
Coś, co jest bezczynnością i bezużytecznością, pasywnością, jest wyrwane.
Amen.
Nikt nie będzie tu przychodził, aby być tylko siedzieć. Ale będziesz tu przychodził i doznasz zmiany i doznasz przemiany.
Amen.
Będziesz aktywowany. To będzie miejsce aktywowania, wyzwalania ludzi.
Amen.
Do życia, do radości, do działania, do energii, do wiary, do błogosławieństwa. Czas smutku w twoim życiu jest zakończony.
Amen.
Czas stagnacji w twoim życiu jest zakończony.
Amen.
Amen. Czas pokonania w twoim życiu jest zakończony. Czas lizania ran jest zakończony.
Amen.
Bóg wyzwala coś zupełnie innego. Tak jak jest napisane w Izajaszu, oto ja, Pan, czynię rzeczy nową, czy tego nie dostrzegacie? Ja przygotowuję drogi na pustyni.
Mhm.
I twoje życie Bóg będzie dotykał, aby je odmienić. Czas bezczynności, bezużyteczności w poznaniu naszego Pana jest zakończony. Rozumiesz? Nie ma czegoś takiego bezczynność i bezużyteczność. Mam poznanie. Jeżeli masz poznanie, to nie będziesz bierny.
Mhm.
Bo objawienie prowadzi do działania. Czy rozumiemy? Jeżeli masz coś objawione, to działasz. Jeżeli masz coś objawione, to ty żyjesz tym, to ty funkcjonujesz w tym i ty wiesz, co trzeba zrobić.
Amen.
I jeżeli to posiadasz i one się pomnażają, to nie dopuszczą, abyś był bezczynny i bezużyteczny, albo wyjałowiony i bezpłodny.
Amen.
Ziemia, która jest właściwie nawożona, będzie zawsze wydawać owoc. I twoje życie będzie zawsze wydawać owoc. I teraz 9. Kto ich nie ma, ten jest ślepy, krótkowzroczny i zapomniał, że został oczyszczony z dawniejszych swoich grzechów. Bóg rozwala myślenie ślepoty duchowej i głuchoty i krótkowzroczności. Bóg odnawia ludzi do nowego działania. Amen?
Amen.
Bóg odnawia w tym domu ludzi do nowego działania, do poruszenia, do działania, do Królestwa Bożego w imieniu Jezusa.
Amen.
Dlatego, bracia, tym bardziej dołóżcie starań, aby swoje powołanie i wybranie umocnić. I to jest to, ja często widzę, że chrześcijanie nie chcą dokładać starań. Że chrześcijanie mają koncepcję, że Pan przyjdzie i pstryknie różdżką i wszystko odnowi. Rozumiesz, że jest za dużo mistycyzmu, że Pan przyjdzie i któregoś dnia wszystko odnowi. Ale Bóg mówi, dołóżcie starań.
Mhm.
Do czego? Aby swoje powołanie i wybranie umocnić. Czyniąc to, nigdy się nie potkniecie. Czyli dołóż starań, aby swoje wybranie w Bogu umocnić.
Mhm.
Amen.
Jak? Ceń swoje zbawienie, ceń swoje powołanie, chroń je, ochraniaj je, tak?
Mhm.
W jaki sposób? Nie wszystko, w czym funkcjonowałem do tej pory, będę funkcjonował.
Mhm.
Nie wszystkie rzeczy są właściwe. Nie wszystko w telewizji jest dobre.
Amen?
Amen.
Nie wszystko, co jest na zewnątrz, jest dobre. Niektóre relacje muszę zakończyć. Czemu? Bo mnie zabijają na raty. Dziwne relacje zabijają mnie na raty. Muszę je zakończyć. Dlatego, że infekują moje powołanie, infekują moje życie duchowe. I nic z tym nie mogę zrobić. Amen?
Amen.
Dołóż starań, aby powołanie umocnić. Czyniąc to, nigdy się nie potkniesz. Czy rozumiesz, że Bóg chce wprowadzić nas na poziom, że my zaczynamy przyspieszać, żyć w zwycięstwie, w sile, w mocy?
Amen.
Amen? Bóg chce wyprowadzić nas z miejsca, że jeden krok do przodu, dwa do tyłu. Po czym dwa do przodu, jeden do tyłu. Ale jak zmierzysz to na przestrzeni 5 lat, to jesteś w miejscu, w tym samym miejscu. Rozumiesz? Bóg chce przyprowadzić nas do miejsca, że rośniesz i możesz swój postęp wzrostu co kwartał mierzyć.
Amen.
Halo? Co kwartał możesz mierzyć, że po prostu jest przyspieszony wzrost.
Mhm.
Bóg rozwala myślenie o Kościele jako o szpitalu albo jako grupce poczciwych ludzi, która na nic nie ma wpływu i klepie się po plecach. Kościół jest miejscem treningu Bożego, żeby wzrastać z chwały w chwałę i żeby maksymalizować owoc. Przyniosłem 10-krotny plon, a Bóg mówi: świetnie, ale w przyszłym roku przyniesiesz 20-krotny plon.
Amen.
Czy my rozumiemy?
Amen.
Czy wiesz, że nagrodę w niebie dostaniesz na miarę uczynków, które tu wykonałeś? Nagrodę. Nie, że zbawienie, nagrodę oprócz zbawienia. Na miarę uczynków, które wykonałeś tutaj. Uczynków wiary. Że moc Boża i namaszczenie Boże rozpiera mnie do działania. I powoduje, że nie mogę być bezczynny i bezproduktywny.
Amen. Amen.
Amen. Powoduje, że nie mogę usiedzieć na miejscu. Powoduje, że przychodzę, co mogę zrobić? Amen. Pastorze, co mogę zrobić? Bo robię to, ale chcę działać bardziej, bo Bóg we mnie powoduje, że chcę działać. Amen? Czy my rozumiemy? To jest oznaka życia Bożego, że życie Boże w nas nie pozwala nam być bezczynni i bezużyteczni. Ale zaczynamy zarządzać rzeczami i zaczynamy się ruszać w Bogu. Do czego mogę przyłożyć ręce? Tak, jesteśmy?
Tak, tak.
Do czego mogę przyłożyć ręce? Do tego i do tego i do tego, bo życie Boże we mnie powoduje, że nie mogę stać w miejscu.
Tak.
Amen?
Amen.
Zobacz, tu jest napisane, ta boska moc, ona będzie powodować, że to się będzie w tobie pomnażać i nie pozwoli ci być bezczynny i bezproduktywny.
Bezużyteczny.
Amen.
Wiesz, czyli innymi słowy, może być tak, jest wiele ludzi, którzy jest w kościołach i są bezużyteczni. Coś tam wiedzą, coś tam rozumieją, coś rozumieją, wielu rzeczy nie rozumieją, ale są ekspertami od wszystkiego. Siedzą w ławkach i mówią, 30 lat temu zostałem zraniony i to powoduje, że już nie mogę zaufać. Rozumiesz? Bezużyteczny i bezczynny. Pasywny, związany, pełno ziarna i nie możesz nic z tym zrobić.
Mhm.
Rozumiesz? Jak Eneasz albo ta grupka poczciwych ludzi. Bóg uderza w to i kończy to.
Amen.
Z czymkolwiek przyszedłeś, Bóg kończy ten etap w twoim życiu.
Amen.
Amen.
Pasywny, bezczynny i bezużyteczny.
Amen.
Amen? W ogóle tego nie planowałem, ja mówię do atmosfery.
Amen.
Z czymkolwiek przychodzisz, Bóg kończy ten etap w twoim życiu.
Mhm.
Amen.
Pasywny, bezużyteczny, jak tu jest napisane, bezczynny. To nie są cechy królestwa. Amen?
Amen.
To nie są cechy królestwa. To jest po prostu, to jest coś, co musi być wyrwane z korzeniami. I to jest to, co Bóg robi.
Mhm.
Dołóż starań, aby swoje powołanie umocnić, czyniąc to nigdy się nie potkniesz. I w ten sposób będziecie mieli szeroko otwarte wejście do wiekuistego Królestwa Pana naszego. Mówiąc dzisiejszym językiem, w ten sposób będziecie mieli autostradę do nieba.
Amen.
Mhm.
Będziesz miał autostradę do nieba. Rozumiesz? My musimy rozwalać to myślenie, moja chatka z kraja, mieszkam na ulicy Małość, jaka jest twoja wizja, żeby się dostać do nieba? A co chcesz tu zrobić, żeby tylko nie zgrzeszyć? Rozwal to myślenie. Tu na ziemi musisz się odcisnąć. Tu na ziemi musisz żyć tak, na miarę potencjału Królestwa. Tu na ziemi masz do wykonania rzeczy.
Amen. Amen.
Amen.
Tu na ziemi musimy się rozprzestrzeniać i rozszerzać Królestwo.
Hallelujah.
Zgadzamy się? Tu na ziemi życie Boże musi płynąć.
Hallelujah.
Tu na ziemi masz stać się katalizatorem Bożego działania.
Amen.
Tu na ziemi Królestwo Boże ma być wyzwolone. Tu na ziemi masz się odcisnąć.
Amen.
Tu na ziemi życie szarej myszki ma być zakończone.
Hallelujah. Mhm.
Tu na ziemi życie smutnego wujka ma być zakończone. Tu na ziemi jest moc Boża do wzięcia i do rozprzestrzeniania się, do rozpierania się, do poszerzania Królestwa. Amen? Zobacz, jaka jest modlitwa Jabeza. Obyś mi prawdziwie błogosławił. Obyś poszerzył moje granice.
Amen. Hallelujah.
Oby mnie ból nie dotknął. A Jabez znaczy ból.
Hallelujah.
Jabez znaczy w bólu go urodziłam. Czyli matka rodząc Jabeza, pewnie był ciężki poród i nazwała go ból.
I w ten sposób go naznaczyła na całe życie. Tak? I co robi Jabes? I mówi, ja już mam dość tego imienia, bo to imię oznacza mój charakter. Imię w Starym Testamencie oznaczało charakter człowieka. I Jabes się mówi, ja już mam tego dość, że matka naznaczyła mnie na całe życie słowem ból. I mówi tak, obyś mnie prawdziwie błogosławił, obyś poszerzył moje granice. Co dalej? Oby ręka Twoja była nade mną i aby mnie ból nie dotknął. I co jest napisane? Co Bóg powiedział? Ból, matka cię nazwała ból, to już będziesz tak do końca życia. Co jest napisane? I Bóg spełnił jego prośbę.
Amen.
Amen? Bóg spełnił jego prośbę. Pokażę wam drugi fragment i będziemy się modlić. Księga Jozuego, 15 rozdział, 13 werset. Kalebowi zaś synowi Jefunego nadał dział wśród synów Judy według nakazu Pana. Każdy z nas ma swój dział od Boga. Każdy z nas ma swój dział. Każdy kościół ma swój dział. Każda osoba ma swój dział. Tak?
Amen.
I nadał mu dział. Kalebowi też nadano dział wśród synów Judy według nakazu Pana danego Jozuemu. A Kaleb wypędził stamtąd, z miasta Arby, z Hebronu, trzech synów Anaka. Stamtąd ruszył przeciwko mieszkańcom Debiru, a Debir nazywało się dawniej Kirjat Sefer. I rzekł Kaleb, temu, kto zdobędzie Kirjat Sefar, zajmie je, dam Aschę, moją córkę, za żonę. Zajął ją Otniel, syn Kemaza, brat Kaleba. Dał mu więc Aschę, swoją córkę, za żonę. A gdy do niego przybyła, nakłoniła go, aby zażądał od jej ojca pola. Zsiadła potem z osła, a wtedy Kaleb rzekł do niej, czego chcesz? A ona odpowiedziała, daj mi wiano, skoro mnie wydałeś do suchej ziemi południowej, daj mi źródła wód. Dał jej górne i dolne źródła. To jest dziedzictwo plemienia synów według jego rodów. Każdy z nas ma dział, każdy kościół ma dział, każdy kościół ma rzeczy do wzięcia od Boga.
Amen.
Amen?
Amen.
Każdy ma dział. Bóg zakończył etap pasywności i bezproduktywności. I chce, żebyś zaczął się rozpierać i poznał to, co Bóg ci dał. Żebyś zaczął napierać na to, jakie jest moje powołanie, jakie jest moje przeznaczenie. Amen? Co mam robić? Gdzie mam przyłożyć ręce? Rozumiesz? I Bóg chce ci to dać. Chce ci dać objawienie. Zobacz, ona dostała dział i mówi, ojciec, ale to jest sucha ziemia południowa. Skoro mnie dałeś do suchej ziemi południowej, to daj mi górne i dolne źródła wód. Daj mi nawodnienie do tego. Wiele ludzi przychodzi do miejsca i mówi, Boże, mam dział, ale to jest sucha ziemia.
I ona mówi, to daj mi górne i dolne źródła, tak? I co robi ojciec? Mówi, co? Odbiło ci, za dużo prosisz? Co robi ojciec? Mówi, chcesz, masz, chcesz, dostaniesz.
Amen.
I dał jej górne i dolne źródła. Ale ona wyszła z pasywności. Ona wyszła, rozumiesz, z lęku. Ona wyszła z poczucia, nic się nie da zrobić. Ona wyszła z takiego poczucia przyspawane do krzesełka. Bóg tworzy Kościół na innym duchu niż pasywność, bierność, bezczynność i bezproduktywność.
Amen.
Amen.
Czy to rozumiemy?
Amen.
Amen.
Bóg uderza w te klimaty i w procesie czasu uwolni każdego, kto będzie chciał.
Amen. Amen.
Amen.
To jest moje przesłanie. Oto ja, Pan, czynię rzecz nową. W procesie paru, dla niektórych tygodni, dla niektórych parę miesięcy. Jeżeli będziesz chciał, Bóg uwolni ciebie z miejsca bezproduktywności, bezcelowości, bezsensowności do miejsca głębokiego zaangażowania.
Amen.
Do miejsca, że twoje ręce będą szukać sposobności, żeby się przyłożyć je. To jest coś, co Bóg wyzwala. W imieniu Jezusa Chrystusa.